Dziś przybliżymy Wam informację na temat rzeki Mała Panew, która przepływa przez Krupski Młyn. Źródła znajdują się w pobliżu miasta Koziegłowy. Długość rzeki wynosi sto trzydzieści dwa kilometry. Uchodzi do rzeki Odra w pobliżu wsi Czarnowąsy. Niegdyś Mała Panew była bardzo zanieczyszczona przez fabrykę celulozowo-papierniczą w Kaletach, która wszystkie swoje odpady wpuszczała do niej. Z czasem jednak stan rzeki się poprawił. Dziś możemy zaobserwować tam ryby, a nawet raki.
Mała Panew ze względu na duże pogłowie płotek, szczupaków i leszczy oraz naturalne tarło pstrągów oraz lipieni jest chętnie odwiedzana przez wędkarzy. Jednym z największych dopływów Małej Panwi jest rzeka Stoła, która łączy się z nią w miejscowości Potępa. Nad Małą Panwią znajdował się kiedyś młyn wodny Wacława Krupy. Od właśnie tego młyna pochodzi nazwa miejscowości Krupski Młyn. Dziś po młynie pozostał tylko stary dąb, który jest pomnikiem przyrody.
Na terenie gminy Krupski Młyn znajduje się dziewięć mostów nad Małą Panwią, w tym trzy kolejowe.
Pierwszy most na rzece Mała Panew znajduje się w miejscowości Żyłka. Następny most znajduje się w miejscowości Potępa. Jest to jeden z największych mostów znajdujących się w gminie Krupski Młyn. Często dochodzi tam do wypadków samochodowych.
W Ziętku znajduje się stary most wojskowy, który został przekształcony do użytku miejskiego. Łączy on osiedle z ogródkami działkowymi. Pierwsze dwa mosty kolejowe znajdują się na bardzo ważnym szlaku komunikacyjnym numer sto sześćdziesiąt jeden przebiegającym przez Krupski Młyn.
Most betonowy, znajdujący się w miejscowości Krupski Młyn, został wybudowany w okresie międzywojennym. Do dnia dzisiejszego nie zmienił swojego wyglądu.
Most wiszący. Jeden z trzech mostów w Krupskim Młynie na Małej Panwi. Najstarszy czynny most wiszący w Europie, zbudowany na początku dwudziestego stulecia w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Łączy lewobrzeżną i prawobrzeżną część Krupskiego Młyna. Jego rozpiętość wynosi dwadzieścia pięć metrów. Dziś uznawany jako zabytek. Most po niewielkiej modernizacji zachował swą funkcję do dziś.
Ostatnie mosty znajdujące się w gminie Krupski Młyn leżą obok zakładu Nitro Erg S A. Most kolejowy jest wykorzystywany na potrzeby firmy, a drugi służy mieszkańcom jako sposób przeprawy przez rzekę.
Jestem hardkorem.
Dziwny.
Na stole pływały kiedyś czołgi sterowane przez węgorze. No i foch.
Skutki picia wibowitu.
No i koniec.